Siemanko widzowie, jesteśmy Tofik, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Dzisiaj przeglądniemy sobie sklep z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zanim jeszcze zaczniemy, to chciałem wam życzyć po prostu szczęśliwego nowego roku. Dobrze, teraz już możemy przejść do sklepu. Zestaw Kaspian. W zestawie jest Kaspian, falowy haratacz oraz blask oceanu. Daję osiem na dziesięć. D J Lamka, strzelczyni do wynajęcia, kierowca piaskorekina i autostopowicz. Później jest Astra, Eteria, Wendell, dzwonek lamy. Kyra jest. Sierżant Smażenina, Popracuj ciałem i na mój znak. Ku niebu, czacha demona, brzytwobij i pogłębiarka nadal w sklepie. Pędem do linii ognia. Sklep sezonu O G nadal w sklepie. Bohaterki nadal w sklepie. Emotki nadal w sklepie. Spiderversum też. Powrócili X-Meni. Deadpool nadal w sklepie. Harley Quinn nadal w sklepie. Masterchef nadal w sklepie. Adidasy nadal w sklepie. Zestaw Cyberpunka to samo. Gwiezdne Wojny nadal w sklepie. Lamborghini Ursus. Ciekawe, powiem. Nadal w sklepie. Mroźne stroje. Śnieżnokul. Wraz z plecakiem. Słodziak. Biegun północny. Zimowa podniebna oraz zimowe skrzydełka. Rozpakowanie. Świąteczna pamiątka. Narób hałasu. Świąteczne wypieki. Światełek. Światełkowy gruchotacz. Świąteczne życzenia. Psiernik. Cynamonkowy bas. Bułastycznie. Pankiri. Szczeniaczki, pysiaczki. Zestaw Koszmarne Święta. Lizak. Ślicznotka. I słodka siekiera oraz słodkie szpikulce. Buty nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Snoop Dogg nadal w sklepie.
Te skiny nadal w sklepie. Sierżant Smażenina, mistrz rzucania mięsem, bombowe barwy oraz paluch rybny. Buduj zestawów Lego nadal w sklepie. No i myślę, że to tyle z dzisiejszego sklepu. Nie ma niektórych zestawów. To było na tyle w tym materiale. Jeżeli chcecie kolejne odcinki tego typu, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja Wam jeszcze raz życzę szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w następnym odcinku.